Dzień dobry, Tomasz Kołodziejczak, wydawnictwo Egmont Klub Świata Komiksu. Gościnnie, tutaj oczywiście. Szanowni Państwo, słuchacze, oglądacze, początek roku to dla Egmontu zawsze był taki okres trochę zamrożenia, przeczekania. Magazyn zaczyna pracować w połowie miesiąca, wszyscy partnerzy handlowi robią podsumowania biznesowe poprzedniego roku, remanenty. Państwo liczycie pieniądze po gwiazdce, co dostaliście pod choinkę, a czego nie, na co trzeba te pieniądze wydać, więc jak zawsze na początku roku trochę wolniej, przede wszystkim kontynuacje, nie ma żadnych dużych premier, tych możecie oczekiwać gdzieś tam od marca, kwietnia, ale przedstawię Wam kilka ciekawych komiksów, które pod koniec stycznia się ukazały, więc są już dostępne na rynku. Kilka informacji ogólnych, bo twierdziłem z Martyną, że Egmont w tym roku wyda około trzystu trzydziestu tytułów, więc, więc tempo cały czas ogromne. Wiem też, że właśnie kilka dni temu stanęła na Facebooku lista dodruków pierwszokwartałowych. Jeśli tego nie znaleźliście wcześniej, to w okolicach tego nagrania ona zostanie przypomniana, czyli dowiecie się, jakie komiksy w pierwszym kwartale są lub będą dodrukowywane. Martyna też mówi o tym w nagraniu o D C. Generalnie wydawnictwo trochę czeka z dodrukami, sprawdza ceny, sprawdza koszty. Problem z dodrukami jest zawsze taki, że jest grupa osób, która bardzo ich potrzebuje, ale pytanie, jakie my sobie musimy zadać, wydawcy, ilu tych ludzi naprawdę jest i czy ten dodruk zrobiony nie będzie zalegał w magazynie zbyt długo, więc na bieżąco ta rzecz będzie tutaj już przez wydawnictwo egzekwowana. Dużo pojawia się pytań o Usagiego Yojimbo, tam cały czas są pewne zamieszania licencyjne, stąd wznowienie wydawania tej serii jest cały czas przesuwane. Na dzisiaj nie ma terminów tego dotyczących konkretnych, ale na pewno te kolejne tomy Usagiego wydawane będą. Katalog oczywiście gdzieś na przełomie kwietnia i maja, tak jak to bywało co roku, przygotowanie też do targów majowych w Warszawie. No i jak jesteśmy przy targach, to chcę powiedzieć, że pod koniec lutego ja będę gościem Falkonu w Lublinie, nie, ze, nie jako Egmontowiec, czy były Egmontowiec, tylko po prostu jako autor, człowiek, który o komiksach i fantastyce opowiada, więc tam będzie mi można złapać. Wydawnictwo Egmont w marcu w Poznaniu na targach książki będzie miało stoisko, a właściwie lokalna poznańska księgarnia K I K będzie Egmont reprezentowała na swoim stoisku, więc tam pracowników Egmontu, wydawców pewnie zbyt wielu nie spotkacie. No a całe wydawnictwo szykuje się na maj, na premiery, na gości. O tym na pewno w najbliższych tygodniach, miesiącach będziemy opowiadać. No i teraz przejdźmy do clou programu, czyli do omówienia nowości z końca stycznia. Zaczynamy od styku literatury i komiksu, czyli kolejne adaptacje komiksowe znanych powieści. Tematy osadnictwa w Stanach trochę wróciły. Ostatnio świetny serial na Netflixie Świt Ameryki, no i Ostatni Mohikanin, czyli powieść Coopera, a drugi tomik to Dzwonnik z Notre Dame Victora Hugo w tej prawdziwej wersji, nie tej, której znacie z adaptacji disneyowskiej z natury rzeczy dostosowanej do odbiorcy dziecięcego. Poważna, trudna, smutna tak naprawdę opowieść. Polecam czytanie książek, jak zawsze, ale już, już nie macie na to siły, albo po prostu jesteście bardziej maniakami komiksu, to dostaniecie tu oczywiście skrótowe, dość generycznie rysowane, ale całkiem porządne adaptacje tych dwóch znanych powieści. Ostatni Mohikanin i Dzwonnik z Notre Dame. Co miesiąc opowiadam o e, świecie Akwilonu, bo co miesiąc ukazują się nowe komiksy, a ja je nadal bardzo lubię. Ósmy tom Krasnoludów, Sirza z Bractwa Świątyni. Niezłe, niezłe fantasy w klasycznych klimatach, drugimi, trzecimi dnami czasami. Zwracam uwagę na fakt, że wchodzimy już w światach Akwilonu w taki moment, w którym niektóre z tych tomów zaczynają się ze sobą zazębiać. Dotyczy to zarówno historii w ramach danego podcyklu, czyli elfów czy krasnoludów, ale także pomiędzy tymi cyklami. I warto na to zwrócić uwagę. Ja mam nadzieję, że wydawnictwo Egmont jakiś przewodnik po czytaniu tych serii zaproponuje. To zaczyna być istotne. O komiksach Marvela usłyszycie chyba za dwa tygodnie w nagraniu Alicji, o tym, co ona poleca, na co radzi zwrócić uwagę, więc ja się tym nie będę zajmował. Na początku roku sporo tytułów z D C, z kolei znowu w nagraniu sprzed dwóch tygodni Martyna szczegółowo opowiedziała o planach wydawniczych na ten rok, a ja o dwóch nowościach ze stycznia, które sprawiły mi sporo frajdy. Pingwin, Długa droga do domu, Toma Kinga, pierwszy tom, chyba z dwóch. Świetna opowieść, no o pingwinie właśnie. On niby już przeszedł na emeryturę, niby chce się zająć codziennym życiem, do parku pójść, gazetę przeczytać, ptaki pokarmić okruszkami, choć podobno wcale nie należy tego robić. No a tu jednak źli ludzie chcą go przywrócić do gry w pewnym celu, jakim to sobie przeczytajcie. No i pingwin do tej gry wraca.
Ciekawie prowadzona narracja oczami wielu bohaterów, czasami epizodycznych. Tom King jest świetny w budowaniu opowieści, w używaniu narzędzia narracyjnego, jakim są didaskalia, dialog, przeskoki między bohaterami. To nie jest taka prościutka opowieść superbohaterska, ale mało, mało tu skakania po dachach i, i nie ma w ogóle kosmitów. Raczej kryminał, raczej psychologia, mm, ale bardzo, bardzo fajnie się to czyta. Dla, bez wątpienia dla dojrzałego odbiorcy. Drugi tytuł z D C to Batman, Łowy, ale tak naprawdę jest to tom, który zbiera dwie historie z Batmanem, historie, które dzieli dziesięć lat. Ta pierwsza, Łowy właśnie, pochodzi z początku lat dziewięćdziesiątych, a druga, stworzona częściowo przez ten sam zespół, jest o dziesięć lat młodsza, Terror. Fajna opowieść o, o początkach funkcjonowania Batmana w Gotham, o jego pierwszym zetknięciu z niektórymi ze złoli gotamskich. No właśnie uzupełniona potem o, o wydarzenia, które, które miały miejsce wie, wiele lat później. Stary, dobry Batman, tak bym to ujął, w dwóch różnych konwencjach graficznych, w dwóch osobnych opowieściach, które jednak zachowują ciągłość. Dwie serie, których obecność w tym roku będę za każdym razem zaznaczał, ponieważ jestem bardzo dumny z tego, że Egmont je wydaje i że w tym roku je skończy. Pierwsza z tych serii to Kaczogród Carla Barksa, tom Atak Robotów, chyba dwudziesty siódmy tom w serii. No i to jest właśnie ten powód do dumy. Kiedy zaczynaliśmy wydawać Kaczogród, jak pamiętacie, może od środkowych lat, od tych najlepszych lat Barksa, nie byliśmy pewni, czy uda się wydać całość serii, nie wiedzieliśmy, jak ona zostanie przyjęta przez klientów. W tym roku dostaniecie komplet komiksów kaczogrodzkich z Carlem Barksem, w tym tomie Atak z robotów z lat sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt sześć, kilka dłuższych historii, w tym dwie historie, które są chyba ostatnimi komiksami Barksa opowiadającymi o przeszłości Sknerusa, nawiązującymi do jego dawnych lat, historiami, z których obficie potem czerpał Don Rosa w swoim dorobku. No ale także science fiction, także przygody na pustyni, dłuższe historyjki. Trochę one-shot, jednostronicówek oraz kilka historii dwudziestostronicowych. Nie pamiętam, czy były drukowane w Kaczorze kiedykolwiek w tygodniku. Tutaj je dostaniecie. No i co? Do końca, do końca zostały tylko trzy tomy. Zapowiadane na kwiecień tego roku i pewnie dwie, dwa ostatnie gdzieś tam później. I podobny Przypadek, podobna sytuacja z Lucky Luke'iem. Zasieki na prerii, to jeszcze Morris i gościnne. Patrzę na tę tabelkę z tyłu, listę, jak żeśmy kilka lat temu zaczęli zaznaczać pogrubionymi literami tomy wydane, no to było tutaj dużo chudych literek, cienkich literek i niewiele tych pogrubionych. A teraz właściwie została Calamity Jane do wydania, Biały Jeździec, no i Lucky Luke w bawełnie. Także za chwilę, za chwilę będziecie mogli powiedzieć, że macie komplet Lucky Luke'ów wydanych w tym formacie na polskim rynku. Wielkie przedsięwzięcie, myślę, że niewielu wydawców w Polsce byłoby w stanie je zrealizować, a wasz ulubiony Egmont był. Tym bardziej z zaufaniem podejdźcie do twardokładkowego wydania Asterixa. Kolejny tom, one mają się ukazać w tempie mniej więcej jeden na miesiąc, a więc cała seria pewnie na przestrzeni dwóch, trzech lat, o ile się będzie w miarę przyzwoicie sprzedawać, a pewnie będzie, bo, bo te pierwsze dane są dobre. Przypomnę tym, którzy nie wiedzą, mamy w każdym tomie komiks, ale mamy też mnóstwo, mnóstwo stron redakcyjnych dotyczących i powstawania komiksu, i ciekawostek historycznych z nim związanych, i różnych aspektów asterixomaniakostwa. Także przybliżamy bohaterów poszczególnych komiksów, więc dla każdego fana wspaniała rzecz. No i kończę ten przegląd pokazaniem wam okładek komiksów dla dzieci. Wiem, że superbohaterowcy albo grafik nowelowcy to już pewnie odłączą Tomasza Kołodziejczaka, a może jednak nie, bo może macie dzieci, bo może macie kuzynów. Zwróćcie uwagę, ile Egmont wydaje takich komiksów. Trzynasty tom Fibi Jednorożca, humorystyczna seria. Kolejny tom Pocahontas, adaptację animacji Disneya. Smerfy i Fioletowa Fasola, kolejny tom serii. Jedenasty tom świetnie przyjętych e, Małych Bogów. Kreteńska zabawa. Nie kretyńska, tylko kreteńska. Gargulce to czwarty tom. Bardzo fajna seria łącząca historię z fantasy, zabawna, dowcipna, pięknie narysowana. Filippi i Camboni. Znacie ich komiksy także z innych e, serii. Czarownica Zora, trzeci tom serii fantasy. Strażniczka Małych Ludzi to tomik też trzeci w twardych oprawach. A to nie wszystko przecież, co ukazało się w styczniu i co zaraz na luty szykuje dla Was Egmont.
Ta oferta dziecięca jest bardzo ważna w portfolio Egmontu. No i staramy się tutaj, ja jako już z boku taki oglądacz trochę tego, co, co Egmont robi, staram się zauważyć obecność tych komiksów. Tyle na dzisiaj. Spotkamy się pewnie gdzieś za cztery tygodnie a, i tam porozmawiamy sobie o lutym. No a w marcu, kwietniu Egmont przyspiesza na ostro i dużo różnych ciekawych tytułów Wam dostarczy. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się.